Dzień dobry, witam Was serdecznie, e, moje kochane dziewczyny, na kolejnym niezwykle ciekawym spotkaniu. A ja oczywiście jako e, matka karmiąca i gotująca nie mogłabym odpuścić sobie pogadania trochę o jedzeniu i diecie, mimo tego, że sama nie jestem być może przykładem em, smukłej sylwetki, ale o tym też porozmawiamy, to chciałabym dzisiaj pokazać Wam, pozwolić posłuchać, co powinno zapiszczeć w diecie po pięćdziesiątym roku życia. Ale nie będę na ten temat się wypowiadać sama, ponieważ mamy dzisiaj przemiłego gościa. Z nami jest pani Aneta Strelau, dietetyk kształcony i doradca żywieniowy, prowadząca bardzo wiele projektów mm, wspomagających prawidłowe odżywianie, ale również mająca własnych pacjentów i własny gabinet. E, Anetko, bo jesteśmy po imieniu.
Menu, tak jest.
Wiesz co, powiedz mi, jakie są nasze największe grzechy kobiet po pięćdziesiątce, jeżeli chodzi o dietę?
A to przede wszystkim podjadanie nocne. To jest na wieczór, wszystkie sięgamy gdzieś tam rączką po przekąski. Nie jadamy odpowiedniej ilości posiłków, to przeważnie. Omijamy śniadanie, zapominamy o, o sobie tak naprawdę. Zaczynamy tutaj dbać o rodzinę i śniadanie wychodzi koło jedenastej. Mamy długie przerwy, jadamy dwa, trzy posiłki, mało się ruszamy, bo zapominamy o tym, ja nie mówię już o jakiejś wyczynowej aktywności fizycznej, ale o tym podstawowym ruchu, tak? A w, po pięćdziesiąt plus zmienia się nasza tak naprawdę gospodarka hormonalna, więc wtedy ten metabolizm jest mocno zwolniony, więc jak sobie pobłażamy w tym braku regularności, braku aktywności fizycznej, no to to wszystko zaczyna szybciutko przyrastać.
Poczekaj, poczekaj, bo wymieniłaś tak dużo grzechów, że chyba muszę je <laughs> podsumować. Czyli uwaga, na co będziemy zwracać uwagę podczas też naszej rozmowy, to jest, z tego co ja zapamiętałam, to jest tak, zmniejszona aktywność ruchowa, e, zbyt późny ostatni posiłek, czyli w ogóle podjadanie wieczorne i pomijanie, omykanie posiłków, czyli nieregularność jedzenia.
Mhm. Chowa. Posiłek. To nie posiłków. Mhm. Nie brak regularności, tak.
No ale to jakby fajnie powiedziałaś o pewnym sposobie przyjmowania jedzenia i to już wiemy, czyli e, gdybyś mogła nam powiedzieć takie trzy rzeczy, które w tym przyjmowaniu posiłków powinnyśmy wprowadzić.
Mhm. Obowiązkowo, moje drogie, śniadanie. Idealnie, że śniadanie i idealnie, żeby ono było do półtorej godziny od momentu wstania.
Obowiązkowe śniadanie. Dobrze.
To coś tutaj powinniśmy spożyć.
Dobra.
To jest raz.
Co trzy cztery godziny powinnyśmy coś dostarczyć do organizmu. E, pomiędzy tym regularnie mniej więcej starać się e, e, nawadniać, to też myślę, że o tym sobie porozmawiamy, i wdrożyć odpowiednią aktywność fizyczną. Przynajmniej te dziesięć tysięcy kroków, jakie jest e, zalecane.
dziesięć tysięcy kroków. Ja chciałam powiedzieć, dziewczyny, że są krokomierze.
Tak, bardzo ułatwiają.
Można sobie zainstalować na ręku jako zegarek albo aplikację w telefonie, czyli jak chodzimy z telefonem w kieszeni, czy ja noszę akurat tutaj za, za stanikiem, bardzo niezdrowo, to wtedy możemy mierzyć kroki.
Albo aplikacje w telefonie.
No dobrze, czyli powiedziałyśmy sobie takie, a daj?
I ostatni posiłek jest jeszcze bardzo ważny, tak?
Tak, dawaj.
Czyli na dwie trzy godziny przed snem powinniśmy zjeść posiłek. I tu, moje drogie, nie ma mitu dla mnie, że jadamy posiłek ostatni po osiemnastej. Czegoś takiego nie ma, bo każdy ma z nas inny tryb życia, czyli są w nocy, to dwunastej jeść, bo robimy za dużą przerwę, tak?
No tak, jak chodzę spać o drugiej w nocy, to nie, nie będę od osiemnastej głodować, tak?
Więc znowu spowalniamy metabolizm, więc wypadałoby zjeść wtedy gdzieś koło dwudziestej drugiej lekki posiłek.
Bardzo się cieszę z tego wskazania, bo to jest mój ulubiony posiłek, ten po dwudziestej drugiej. No dobra, czyli już wiemy, że mamy się ruszać, jak mamy przyjmować posiłki. No ale Anetko, mając Ciebie tutaj, nie mogłabym nie zapytać, jeżeli już fajnie jemy w sensie rytmu, to powiedz mi, co zmienić w diecie i czy coś zmieniać, jak to, słuchaj, rzymskie L nam już się wkradło w wiek.
To ma bardzo duże znaczenie. To tak jak podkreśliłam, po tym L rzymskim zmienia się mocno metabolizm, zmienia tak. się nasza gospodarka hormonalna. Jesteśmy bardziej narażone na występowanie różnych chorób, czy cukrzycy, nadciśnienia, więc musimy bardzo zacząć dbać o tą naszą dietę, ale to nie jest tak, że my musimy ze wszystkiego rezygnować, tylko musimy do tego racjonalnie podejść.
Powiedz nam, co zmienić zatem.
Co zmienić? Na pewno nie jadajmy codziennie mięsa, to od razu mówię. Dwa, trzy, dwie, trzy porcje w ciągu tygodnia wystarczą, czy drób, cielęcina, to będzie odpowiednia ilość i pełnowartościowego białka, ale i tak i żelaza, bo nadmiar mięsa, moje drogie, bo jesteśmy do tego nau-, nauczone, że codziennie musi być na tym talerzu mięso, sprzyja nowotworom jelit. Czyli jesteśmy cały czas na to narażone, nie mówiąc, co w tym mięsie obecnym jest, od antybiotyków i innych substancji mięsa.
Czyli zmniejszamy ilość mięsa i ten, że tak powiem, religijny piątkowy post był bardzo mądry dietetycznie, tak?
Tak, bardzo, tak. Ale zwiększamy, tak, piątek.
Ale my go zwiększamy do dwóch dni, czyli środa i piątek.
Do tego zwiększamy ilość spożywanych kwasów omega trzy, czyli ryb. Bo oczywiście jadamy w Polsce zbyt mało E, Nie boimy się tutaj e, żadnych metali ciężkich, bo metale ciężkie będziemy mieć i w warzywach, bo producenci tutaj też swoje robią. Większe korzyści przyniesie zjedzenie tych ryb niż ich niejedzenie. Kwasy omega trzy działają przeciwzapalnie, więc będą pomagać zwalczać cukrzycę, zapobiegać występowaniu, ale świetnie oddziałują na skórę, tak? Więc no, starzejemy się, więc ta skóra też potrzebuje tych odpowiednich...
Czyli tak, zmniejszamy dostarczenie mięsa zwierzęcego lądowego, zwiększamy porcję mięsa zwierzęcego wodnego, tak, czyli ryby.
Tak. <laughs> Tak. Tak.
Ale powiedz mi, czy ryba to jest w ramach tych dwóch dni bezmięsnych, czy to jest trzeci dzień bezmięsny?
A w ramach tych dwóch dni
Okej, czyli możemy sobie zjeść na przykład poniedziałek mięso, we wtorek mięso, w środę warzywa, w czwartek mięso, w piątek zgodnie z zasadami katolickiego postu, w piątek ryba, tak?
w środę ryb, rybkę.
A sobota, niedziela odpust?
Odpust, ale idealnie by było wprowadzić strączki. A dlaczego?
Aha, rośliny strączkowe.
Bo zawierają strączkowe, tak, czyli tu mówimy o soi, ciecierzycy, nie boimy się soi, broń Boże, ciecierzycy, fasola, tak, wszystkie fasolka szparagowa, tak, bób jak najbardziej, bo co mają strączki?
A nasza zwykła fasola, jaś, szparagowa, mamut, bób? A,
Fitoestrogeny, a co one nam pomagają? O, pomagają zwalczyć o, o menopauzę, a co jeszcze?
menopauzę zwalczyć.
Zapobiegają osteoporozie. Więc po co łykać tabletki, e, na przykład ze soją, jak możemy sobie pozwolić na przykład jak na pastę sojową zrobimy sobie same w domu.
No dobrze. A pyszna jest taki humus troszeczkę jak z ciecierzycy, tak?
Tak.
Dobrze, Anetko, a teraz nie było tego w programie, w planach naszych, ale mam do Ciebie pytanie, czy pomogłabyś mi, dla naszych babć, ułożyć taki przykładowy jadłospis mądrej babci, na przykład na tydzień i umieściłybyśmy to u nas na blogu?
Mhm. Nie ma problemu. Nie ma problemu.
Dziewczyny, z Anetą razem, <laughs> właściwie ja tylko napiszę, bo nic mi do tego, Anetka ułoży nam przykładowy jadłospis mądrej babci na tydzień i poda nam też ewentualne zamienniki, tak?
Tak.
Czyli jak w jednym tygodniu jadłyśmy fasolkę po bretońsku, to w przyszłym tygodniu zamieniamy to na soczewicę czy ciecierzycę.
Tak jest.
Anetko, mam nadzieję, że już ją kochamy. Będziemy miały jadłospis mądrej babci.
Tak jest.
I ja myślę, że jeżeli chodzi o jedzenie, to ja po prostu jestem zachwycona tym, że nam to pomożesz zrobić i będę bardzo dumna, że będzie Twój jadłospis u nas na stronie. Ale zanim skończymy, to chciałabym zapytać się, co prawda ja już miałam o tym wieczór z mądrą babcią, ale odnoszę się do autorytetu. Powiedz mi, co z napojami? Co wywalić, Co pić, czego i ile pić?
No idealnie by było ha, w większości dnia pijać wodę, ale moje drogie, tutaj ja polecam Wam wody średnio i wysoko zmineralizowane. A dlaczego? Bo wtedy dostarczamy magnezu, potasu, nie musimy się zbędnie suplementować. Ta woda jest lepiej po prostu wchłaniana, ale do tego przynajmniej dwie, trzy szklanki herbaty zielonej, bo ma dużo anty...
Zielonej herbaty, proszę pań, zielonej.
więc tutaj dużo e, przeciwutleniaczy, pięknie na skórę wpływają, ale mogą zapobiec na przykład Alzheimerowi i ma zielona herbata dużo wapnia, więc znowu zapobiegamy osteoporozie, więc jest dużo tego typu napoi.
Osteoporozie. A taka zwykła czarna herbata, jaką my lubimy, na przykład z cytryną, ze skórką i z cukrem. Co ty na to?
No cukier tu bym wyrzuciła, moje drogie, na jakiś zdrowszy zamiennik, no bo to oczywiście są dodatkowe kalorie.
Ostatnio miałam program pod tytułem Biała śmierć, o soli i o cukrze.
Tak, to jest, nawet sobie nie zdajemy sprawy, gdzie ten cukier jest, więc musimy go ograniczać. No, czarna herbata z cytryną jest pyszna, ja ją też bardzo lubię. Jedyną wadą jej, moje drogie, jest to, że ona tak do końca nas nie nawadnia, ona raczej nas odsusz- wysusza, ale utrudnia się wchłanianie żelaza, więc tu mamy znowu problem.
Czyli zobaczcie, te nawyki fajne sprzed pięćdziesiątki, że wypijamy sobie z, ze smakiem dobrą czarną herbatę z cytryną. Po pięćdziesiątce powinna nam ta herbata zzielenieć, ponieważ zaburzenie wchłaniania żelaza nam nie pomaga przy chociażby problemach z menopauzą, tak?
Menopauzą, ale po drugie, moje drogie, no w większości wtedy pani zażywa wiele innych tabletek i czarna herbata w ogóle utrudnia wchłanianie się leków, tak?
No i jeszcze zawiera teinę, która pobudza bardziej niż kawa.
Pobudzająco działa. Tak, więc wypadałoby lepiej te dwie filiżanki kawy dziennie można by było napić się, ponieważ kawa zapobiega chorobom serca, tak? Wzmacnia naczynia krwionośne, ale idealnie, żeby to była prawdziwa kawa, nie kawa rozpuszczalna, która jest napojem.
Kawusia, cudownie.
<laughs>
Annetko, kocham Cię, ponieważ na ostatnim wieczorze z Mądrą Babcią, jak mówiłam o białej śmierci, obiecałam następny program o czarnej śmierci, czyli właśnie o różnych substytutach, kakałach rozpuszczalnych, czekoladach rozpuszczalnych, kawach rozpuszczalnych. Czyli jeśli chcemy uzyskać przepyszny smak kawy, ja Wam wspominałam na wieczorze, że wywlokłam z mój P R L-owski młynek do kawy i po prostu go zwyczajnie zaczęłam używać, nie kupowałam ekspresu za nie wiadomo ile z mieloną, z, z funkcją mielenia kawy. Następny wieczór będzie o czarnej śmierci, czyli o różnych sztucznych kawach, kakałach, czekoladach, nie tylko dla nas, ale też dla dzieci.
Tak, tak, tak.
Tak? Także kawa naturalna, a jeżeli ktoś jest bardzo zacięty w dbaniu o zdrowie, to może przejść na kawę zbożową, Anetko?
Jak najbardziej.
A co fajnego w kawie zbożowej?
Tak naprawdę dużo błonnika rozpuszczalnego, który nam jest potrzebny, dużo witamin też z grupy B, ale mamy tutaj, moje drogie, nie tylko inkę, ale jest kawa żołędziowa, nie wiem, czy słyszałyście.
A, ja pierwsze słyszę.
Jest właściwości zdrowotne ma niesamowite, pomaga po wszystkich wirusach, biegunkach, zatruciach, regeneracja.
Regenerację, tak? Ma.
Świetnie wspomaga pacjentów przy chorobie nowotworowej, nie szkodzi, więc warto byłoby się z nią zapoznać.
Dziewczyny, przeszperam internet, zobaczę, co to jest ta kawa żołędziowa i przy czarnej śmierci opowiem Wam w przyszłą niedzielę dokładnie, e, dlaczego warto i skąd ją wziąć. Super. Anetko, a czy mogłabyś mm, odnieść się do tematu mleka?
No z tym mlekiem to te opinie tutaj mamy różne.
No właśnie.
Ja powiem tak, nie powinniśmy do końca go wykluczać. Dlaczego? Bo jednak będzie nam chroniło przed osteoporozą. Te dwie, trzy porcje mleka, znaczy porcji nabiałowych powinnyśmy po Czyli ten pięćdziesiątce mieć.
Nabiał jednak nie jest taki odsądzony od czci i wiary, bo w tej chwili mówi się, że nie jemy białka innych zwierząt, tak? W sensie mleka.
Nie, to tutaj do tego bym, tak, do tego bym podeszła bardzo mit.
Czyli mit. Czyli to jest, czyli to jest mit, tak?
Tak, podeszłabym bardzo ostrożnie, jak najbardziej y, jogurty.
Czyli biały ser z miodem
My musimy, moje drogie, nauczyć się czytać składu. To jest podstawa, tak? Jogurt powinien mieć dwa, trzy składniki, ser żółty tak samo, a nie być serem, e, wyrobem seropodobnym.
z tablicy Mendelejewa, tak?
Tak. E, posłuchajcie, dwa plasterki sera żółtego to dzienna dawka wapnia dla kobiety po pięćdziesiątce, tak? Więc czemu sobie nie odmawiać? Wiadomo, że nie może być tego nadmiar, ale racjonalnie do tego podejść miarem.
Czyli wszystko z umiarem jest słuszne.
Tak, kefir, moje drogie, e,
Och, o, kocham kefir.
super bakterie dla jelit. Moje drogie, musimy oczywiście łykać witaminę D, ale żeby ona się lepiej wchłaniała, no to musi oczywiście mieć witaminę K. A gdzie ona jest produkowana? W jelitach. Więc po co łykać znowu sztuczne e, suplementy, jak kefir i bakterie z niego będą pomagały wytwarzać tą witaminę K.
No dobrze, Anetko, ja widzę, że my mamy tematów na dwadzieścia spotkań. W związku z tym, słuchaj, spróbujmy podsumować i zamknąć to nasze dzisiejsze, ale zanim zamkniemy, powiedz mi jeszcze jedno słowo.
Mhm.
Napoje wyskokowe, czyli po pięćdziesiątce wino, nalewka, lampka koniaku, piwo czy nic?
No moje drogie, no nic idealnie by było, ale jesteśmy ludźmi.
Oj, już tak nie bądź tak.
No dlatego mówię, to jesteśmy <laughs> ludźmi. Dwa kieliszki wina w ciągu tygodnia będą w, w porządku.
Bardziej czerwone czy bardziej białe?
Bardziej czerwone, wytrawne, półwytrawne, czemu nie białe? Mocno zakwasza i niszczy szkliwo. A z tymi zębami w tym wieku też mamy, zaczynamy mieć już problem.
Trzecie zęby nie bolą, my już powoli nie mamy żadnego problemu.
Tak. Ale czerwone mają dużo polifenoli, więc dla serca zdecydowanie tutaj polecamy, tak?
Okay. Czyli jeśli alkohol, to po pięćdziesiątce stajemy się miłośniczkami czerwonego wina. Dwie lampki w tygodniu pani dietetyk dopuszcza, wytrawne, nawet działa zdrowotnie, co z przyjemnością Wam na zakończenie ogłaszam. Tak. Anetko, dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję ślicznie.
Trzymam Cię za słowo, że stworzymy przykładowy jadłospis Mądrej Babci i na pewno spotkamy się w kolejnym odcinku, poruszając inne ciekawe tematy dietetyczne.
Oczywiście. Tak jest.
Całuję Was serdecznie i do zobaczenia. Pa!